Witajcie moi drodzy, jestem Doktor. Cringe, a to jest kolejne specjalne wydanie moich newsów, ponieważ ostatnie też było specjalne. Ja nie wiem, kiedy będzie zwykłe wydanie. Mamy dzisiaj cudowny dzień, bo po pierwsze, no jest sobota, no to sobota, to jest chyba samo w sobie cudowne. Po drugie jest bardzo ładna pogoda w porównaniu do ostatnich dni, no spójrzcie sami, słoneczko, upał, piękna pogoda na wakacje. No i dzisiaj również jest 13. rocznica zatopienia atomowego okrętu Kursk, rosyjskiego okrętu, który właśnie w 2000 roku 12 sierpnia wziął i zatonął. Także fantastyczna data. No i jakimś takim dziwnym sposobem w związku z tą dzisiejszą datą doszło do spektakularnego ataku na most krymski. To, czy on jest spektakularny, no to pokażą efekty, jednak sam zamysł i sposób wykonania był spektakularny. Dlaczego? No o tym za chwileczkę. Wiemy, że ten most jest bardzo ważny. Most tak zwany kerczeński, znaczy tak zwany krymski, kerczeński, jest istotnym węzłem logistycznym, jak nie najbardziej istotnym na ten moment dla Rosjan urzędujących na Krymie. Dlaczego on jest istotny? No bo łączy Federację Rosyjską z Krymem. Most tylko nie jest mostem drogowym, ale przede wszystkim, co najważniejsze dla rosyjskiej armii, jest mostem kolejowym. No więc nie dziwi fakt, że Ukraińcy za wszelką cenę chcą odciąć tą pępowinę od Krymu do Rosji, aby po prostu zaplecze logistyczne na Krymie płakało i nie mogło nic z tym zrobić. No i powoli, moi kochani, jest realizowany ten plan. Plan wyzwolenia Krymu, który powoli, kolejnymi etapami jest wdrażany bardzo powoli, ale to jest bardzo poważny plan, więc poważne plany potrzebują poważnego przygotowania. No i dobra, przejdźmy, moi kochani, zatem do tego, co się dzisiaj wydarzyło, no bo wydarzyło się bardzo dużo. Bardzo dużo mam tu na myśli przede wszystkim liczbę pocisków, które zostały wystrzelone w tenże piękny most. Most, który, przypomnę tylko, jest chlubą, no a kogo? Małego dyktatorka Władimira Putina. Nawet nie małego dyktatorka, małego Hitlerka. Władimira Putina to jest jego duma i chluba. On zapoczątkował pomysł powstania właśnie tego mostu. No i teraz Ukraińcy chcą utrzeć nosa Władkowi, no i chyba powoli im się to udaje. No ale dobra, koniec tego gadania. Co się tam stało? Moi drodzy, 11 pocisków miało dzisiaj uderzyć w most kerczeński. 11 pocisków nie tylko w sam most, ale również w wybrzeże przy moście w miejscowości Kercz, od której zresztą nazwę ma ten most. Czy było ich 11? Prawdopodobnie tak. Czy wszystkie dosięgnęły celu? Na pewno nie. Wiemy, że na pewno zadziałała obrona przeciwlotnicza rosyjska. No i Rosjanie też, nie wiem czy pamiętacie, ale jakiś czas temu było pełno dymu na moście właśnie krymskim. I Rosjanie twierdzili, że testują zasłonę dymną. I uwaga, nie kłamali, o dziwo.
A teraz dzisiaj również ta zasłona była aktywowana, bo ta zasłona jest właśnie po to, by zmylić pociski, które mają nie trafić w most, mają być zasłonięty, most ma być zasłonięty przez ten dym, no i pociski uderzają gdzieś obok. Ale czy uderzają gdzieś obok? No tutaj bym dyskutował, bo wiemy, że jedno z przęseł na moście zostało zawalone. Przynajmniej tak twierdzą Ukraińcy. Nie widziałem zdjęć. Nie widziałem zdjęć. Rosjanie twierdzą, że bez problemu poradzili sobie z zagrożeniem. Ale ja mam taką hipotezę. To jest moja taka spekulacja, która może być prawdą, ale małe szanse, aby była, bo to już jest mój wymysł fantazji raczej. Że Ukraińcy dzisiaj próbowali przetestować, nawet nie przetestować, tylko już taka to była próba generalna przed ostatecznym atakiem na most krymski. To znaczy chcieli konkretnie już sprawdzić, jak działa ta obrona przeciwlotnicza i jak działa ta zasłona dymna w tym momencie, kiedy jest tak zmasowany atak przeprowadzany. Czy się udało, czy nie, trudno powiedzieć. Musimy poczekać na weryfikację wideo i zdjęć z tego zdarzenia, wtedy będziemy mądrzejsi. Ale jeżeli to była tylko właśnie próba generalna, no bo przypomnę, używali według Rosjan, no ale to też Ukraińcy niektórzy potwierdzają tę wersję, że przerobionych zestawów przeciwlotniczych S-200. Przerobionych w taki sposób, aby nie były oczywiście zestawami przeciwlotniczymi, tylko zestawami rakietowymi służącymi do ataku, a nie do obrony. No i gdy takie zestawy zostały właśnie wykorzystane, to moim zdaniem ze względu na dość słabą precyzję, słabą siłę uderzenia, szczególnie jeżeli chodzi o uderzenie w takie konstrukcje jak betonowy most, betonowo-stalowy most, no to tutaj moim zdaniem była próba przetestowania tej obrony przed uderzeniem na przykład pociskami Scalp, czy też ich po prostu bliźniaczymi odpowiednikami z Wielkiej Brytanii Storm Shadow. Albo, to jest jeszcze też moja taka dywagacja, niedawno dowiedzieliśmy się, że Niemcy jednak przekażą Taurusy. Czym są Taurusy? No Taurusy są, powiedzmy, troszeczkę podobne do Storm Shadow. Taurus posiada zasięg, według tego co mówią producenci, prawie dwukrotnie wyższy, większy niż Storm Shadow, czyli do 500 km. Dodatkowo ma odrobinę większą głowicę z ładunkiem wybuchowym, ponieważ ma ona 480 kilometrów. <laughs> 480 kg w porównaniu do 450 ze Storm Shadowa Scalpa. No i teraz wychodzi na to, że jeżeli Niemcy teraz oficjalnie potwierdzili, że przekażą te pociski, to mogło się już stać jakiś czas temu. Wiecie, informacje z dużym opóźnieniem do nas napływają, więc jeżeli dowiadujemy się, że coś zostało przekazane, to już prawdopodobnie na Ukrainie jest. Więc taka moja, no mówię, to jest moja taka dywagacja, moja teoria trochę spiskowa, że Ukraińcy teraz testują tą obronę przeciwlotniczą, by przeprowadzić już taki konkretny atak Taurusami i Storm Shadowami, żeby zmasakrować ten most. No wydaje mi się dość to takie Realne. Ale wiecie, ja się mogę mylić, jestem tylko człowiekiem, nie jestem też żadnym analitykiem wojskowym czy żołnierzem. Po prostu analizuję fakty, które czytam, no i staram się jakoś to wszystko poukładać, a też dzielę się z tym z wami, bo wiem, że wy to sobie sami układacie i na pewno zobaczę jakąś odpowiedź w komentarzach co do mojej dziwnej teorii. No ale co tu dużo mówić, Niemcy nie przekazywali tych Taurusów długi czas, bo tutaj taki powiedzmy podpunkcik co do tych Taurusów, to też jest kolejna moja teoria spiskowa. Dlaczego tak długo czekaliśmy na Taurusy? Znaczy Ukraińcy czekali na Taurusy, bo one miały już być z pół roku temu przekazane. Ano dlatego, że one mają podobny, ten sam w zasadzie silnik, który jest używany w rakietach Tomahawk. Czyżby Amerykanie blokowali ten transfer? Nie chcieli, żeby ta technologia z Tomahawków wpadła w ręce Rosjan? To jest takie już, ja sam w to nie wierzę za specjalnie, ale jakiś był powód, że tak długo była ta decyzja podejmowana, aby przekazać tę potężną broń Ukraińcom. Potężną, odrobinę silniejszą od Storm Shadowów i z odrobinie większym zasięgiem rażenia. Czy ja zgubiłem rower? Nie, tam jest, nie zgubiłem roweru, więc kontynuuję moją taką opowieść. Co więcej, moi kochani, dzisiaj nad Kaliningradem, naszym ukochanym miejscem, które tak naprawdę nie nazywa się Kaliningrad, tylko Królewiec. Ale mówię nad Kaliningradem, bo przeczytałem informację od Rusków, że ich samolot Su-30 spadł. Jak widzicie na tym nagraniu, niestety nie widać momentu uderzenia. Operator po prostu powinien dostać w ryj za niesfilmowanie tego katastrofalnego, albo zostało to ucięte. Jedno z dwóch. Ktoś, kto to publikował, powinien dostać mordę, albo operator za to, że nie pokazali całości, jak ten samolot się rozbija. No bo jak widzicie na nagraniu, Su-30 po prostu sobie pikowało w ziemię i się rozwaliło. I wiemy, że się rozwaliło, bo o tym powiedziało Ministerstwo Obrony Rosji, więc potwierdzona jest to informacja. Wiecie co, chodzenie po lesie i gadanie z telefonem jest cholernie męczące, albo jestem po prostu gruby i nie mam kondycji. To się nie wyklucza. Moi kochani, co dalej, co ciekawe, co jest ważne. Dzisiaj wiemy również, że na lewym brzegu Dniepru już konkretne jednostki ukraińskiego SOF-u się zadomowiły. W linii prostej 83 km od północnej granicy Krymu. Także te wszystkie kropki się trochę nam łączą. Jeżeli na lewym brzegu Dniepru pokazują się Ukraińcy, ukraińskie wojsko, no to to oznacza, że tam zaczyna się desant przez bardzo szeroką rzekę, więc to nie jest prosty desant, ale się udał. No i są już tam potwierdzone, mamy to na niektórych geolokalizacyjnych portalach, mapach, deep state'ach i tym podobnych, więc Co może być następstwem? Jak już most kerczeński zostanie odcięty od dupy, że tak powiem, strony, czyli od strony Rosji, no to tutaj miejmy nadzieję, że do końca sierpnia wyjaśni się sprawa z Zaporożem, Chersoniem, no i Krymem. Bo Bachmut, moi kochani, jest tylko, tutaj uwaga, Bachmut, pod którym się wiele dzieje, moim zdaniem jest tylko kierunkiem pomocniczym, który wiąże oddziały jednej i drugiej strony. Bardzo duże oddziały Rosjan i bardzo duże oddziały Ukraińców. No i ten Bachmut takim właśnie jest zapchaj dziurą trochę, bo i jedni, i drudzy nie chcą, żeby te wojska poszły w inną stronę, więc Rosjanie udają, że atakują, a Ukraińcy udają, że się bronią. To może nie jest takie udawanie, bo wiemy, że z Kupiańska miały być ewakuowane no, dziesiątki tysięcy osób w związku z tym, co się dzieje, czyli z tą pseudo, ja mówię cały czas pseudo, ofensywą rosyjską, bo ta ofensywa nie jest ofensywą stricte. Ona nie ma w ogóle szans powodzenia. Rosjanie straszą, że tam nie wiadomo, co się zaleje od tej północy. No i generalnie Rosjanie chcą zagrać tam. Chcą, to jest gra, która pokazuje, że patrzcie, ile nas tam jest, musicie wysłać wszystkich, żeby bronić tego terytorium. Nie możecie robić kontrofensywy, bo my robimy ofensywę w tym miejscu. No i Ukraińcy no nie są debilami, wiedzą, ile sił potrzebują na tamtym miejscu, żeby się obronić. Te siły się bronią na ten moment. Nie ma tam żadnego przełamania, nie ma ataku bezpośrednio na Kupiańsk, chyba że o czymś jeszcze nie wiem. Ale na ten moment, moi drodzy, nic się tam takiego nie dzieje, co by spowodowało jakieś zagrożenie dla pozostałych akcji ukraińskiej kontrofensywy. Moi drodzy, sierpień będzie decydującym miesiącem. W tym miesiącu powinno się już wszystko ułożyć. Powinni Ukraińcy podjąć naprawdę zdecydowane kroki, bo jak ich nie podejmą, to kontrofensywa może pójść w tak zwane pizdu. Zobaczymy. Ja wierzę w Ukrainę, wierzę w ich plan. Nie będę tutaj siał takiej mrocznej, że tak powiem, propagandy. Może nie propagandy, tylko takich mrocznych wizji, jak niektórzy już nasi osintowcy, twitterowcy wrzucają, że to już koniec, porażka, nie mają szans, przegrywamy, umrzemy wszyscy. Oni lubią wpadać w takie nastroje, bo to im daje wyświetlenia. Panowie, ja was bardzo lubię, szanuję, biorę z was przykład, jesteście bardzo dobrzy, jeżeli chodzi o techniczne sprawy, o sprawy wojenne, ale czasami zachowanie zimnej głowy przydałoby wam się bardziej niż niejednemu politykowi czy wojskowemu. Ale z całym szacunkiem, jak zwykle, ja nie jestem osobą, która by tutaj jakieś kopie kruszyła o jakieś błahostki. Chociaż robienie nastrojów w społeczeństwie nie jest błahostką, ze względu na wasz zasięg, jaki posiadacie. Moi kochani, to wszystko chyba w tym dość długim filmie, nawet nie wiem ile gadam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie lajka, zostawcie komentarz, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na kolejne wieści. Pozdrawiam serdecznie.